Na pewno sobie teraz przypominasz, gdy wracając po całym dniu pracy do domu widzisz trzeci raz na wielkim billboardzie tego pysznego hamburgera z twojej ulubionej restauracji fast food. Lub gdy słyszysz w radiu jadąc samochodem dwa razy jedno po drugim dokładnie tą samą reklamę. Czy nie szkoda reklamodawcom pieniędzy? No bo przecież mogliby je rozłożyć w innych miejscach, żeby więcej osób skusiło się na ich produkt. I właśnie tutaj wpadamy na pułapkę efektu czystej ekspozycji, wykorzystywaną sprytnie przez wiele firm. Podświadomie, gdy będziemy mieć kontakt z kolejną, tą samą reklamą, zwiększa się prawdopodobieństwo, że dany produkt lub firmę zaczniemy postrzegać bardziej pozytywnie, co końcowo może skutkować jednak na skręcenie w prawo, na tego McDrive'a. Ludzie często odczuwają strach przed nieznanym oraz nowościami, więc dlaczego mieliby sięgać po coś, co widzą pierwszy raz na oczy? Odpowiednio rozmieszczone reklamy rozpraszają takie obawy, co za tym idzie, przełamują barierę nowości. Został przeprowadzony eksperyment na ładnych kobietach, a dokładnie na mężczyznach, którzy musieli określić pod koniec roku studenckiego, które dziewczyny według nich są najbardziej atrakcyjne. Uczniowie oczywiście nie wiedzieli, że dziewczyny specjalnie przychodziły na zajęcia w różnych regularnościach. Jedne przychodziły codziennie, a drugie specjalnie omijały lekcje, żeby pojawiać się zdecydowanie rzadziej niż poprzednie. Pod koniec obserwacji mężczyźni musieli wskazać dziewczyny, które najbardziej są według nich atrakcyjne. Największą ilość głosów otrzymały te, co do szkoły chodziły często. Ilość bodźców, które otrzymujemy od tego samego, zwiększa pozytywne emocje, ale nie zawsze, ponieważ są wyjątki. Efekt czystej ekspozycji działa tylko wtedy, gdy od samego początku dany bodziec działa na nas pozytywnie lub neutralnie, choć jest to rzadkość. Gdy od samego początku nam się coś nie podoba, to częstotliwość pojawiania się go w naszym życiu prawdopodobnie nie wpłynie na to, że zaczniemy go lubić bardziej. A wręcz przeciwnie, możemy coraz bardziej utwierdzać się w tym, że nam się nie podoba.
Gdy będziesz widział relację na Instagramie swojego ulubionego influencera, który czwarty dzień używa ten sam tusz do rzęs, teraz już będziesz świadomy, dlaczego z dnia na dzień twoje oko będzie bardziej skupione na kosmetyku. A może już wyszukiwałeś go w jakimś sklepie internetowym. Podsumowując wszystko w kilku zdaniach. Ułatwieniem do zapamiętywania jest powtarzalność, tak samo jak uczymy się słówek do języków obcych. Dobra znajomość loga, marki czy sloganu zwiększa prawdopodobieństwo, że właśnie ten produkt wrzucisz spośród innych konkurencyjnych do Twojego koszyka zakupowego, co ostatecznie przełoży się na zyski dla firmy. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za pooglądanie tego filmu do końca. Jeżeli dowiedziałeś się czegoś nowego, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków.